Było już o magnezie, teraz czas na jego rodzaje, bo często dostaję od Was zapytania, jaki magnez na co. Ja stosuję jaki magnez, to już podałam Wam poprzednio i teraz wpiszę też w komentarzu. Natomiast posłuchajcie, pierwszy z najbardziej przyswajalnych form, o tym dzisiaj będzie, jakie są przyswajalne, jakie nieprzyswajalne, to cytrynian magnezu. Ale z nim trzeba uważać, ponieważ cytrynian może podrażniać jelita, więc jeżeli macie problem z jelitami, to cytrynian nie będzie dla Was. Poza tym zatrzymuje wodę w jelitach i przez to ułatwia wypróżnianie, więc tym bardziej osoby, które mają różnego rodzaju biegunki bądź luźne stolce, nie powinny cytrynianu używać. Niemniej jednak jest to forma magnezu najbardziej przyswajalna, bo aż w dziewięćdziesięciu procentach. Kolejny z bardzo dobrze przyswajalnych form magnezu to taurynian magnezu. I dla kogo on? Dla tych wszystkich osób, które mają problemy sercowo-naczyniowe, które mają arytmię. To jest połączenie tauryny i magnezu. Dlatego tak fantastycznie wspiera układ sercowo-naczyniowy. Jabłczan magnezu to z kolei bardzo, bardzo prosty kwas jabłkowy zawarty właśnie w tym magnezie, który wpływa między innymi na produkcję energii. Więc kogo wspomoże? Oczywiście wszystkie osoby, które mają problem z ciągłym zmęczeniem. I po co jest potrzebne? A po to, żeby w mitochondriach produkowane było A T P, czyli energia, która wychodzi z naszych mitochondriów. Gli-, glicynian magnezu to z kolei taka bardzo łagodna forma połączenia glicyny z magnezem, która jest bardzo bezpieczna u osób, które mają problemy z układem trawiennym. Siarczan magnezu, znacie go, mówiłam o nim wielokrotnie przy okazji soli do kąpieli, które produkuję. Dlaczego? Ponieważ siarczan magnezu to jest nic innego jak właśnie sól Epsom, którą można stosować do kąpieli i poprzez skórę transdermalnie właśnie w ten sposób uzupełniać sobie poziom. W jaki sposób takie kąpiele robić? Nagrałam już na ten temat podcast, więc zapraszam do odsłuchania. A te rzeczy, które najczęściej spotkacie w aptekach, to nic innego jak tlenek magnezu. Nie jest łatwo przyswajalny i nie polecam go, żebyście stosowali, więc warto zastanowić się, jaką formę przyjmujemy. Glutaminian magnezu i asparaginian to również takie postacie, z których osobiście bym zrezygnowała. Dlaczego? Ponieważ wpływają na niektóre szlaki, na które niekoniecznie powinny wpływać. Więc korzystajcie, kochani, i napiszcie w komentarzu, jakiego rodzaju Wy magnez stosujecie. Czy już teraz jest to dla Was jasne, jaki magnez dla kogo?